Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie e-biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przedstawiam posiadane przeze mnie elektroniczne RPGowe produkty. Jakiś czas temu zacząłem gromadzić produkty mojego ulubionego przygodopisarza Zzarchova Kowolskiego w ramach jednej playlisty i zapowiedziałem, że będę omawiał jego wybrane dzieła. Dziś pora na kolejne, a więc zaczynamy. The Pale Lady to przygoda autorstwa Zzarchova Kowolskiego wydana w lutym 2015 roku pod szyldem Lamentations of the Flame Princess. Layout i wszystkie ilustracje wykonał Chris Hoof, natomiast za korektę językową odpowiada James Maliszewski. Oryginalnie moduł był wydany fizycznie, limitowanym nakładem w formie niewielkiej broszurki o formacie A5, która była dodawana do zakupów podczas konwentu GenCon, jednak dzisiaj dostępna jest jedynie jako produkt PDF. Tak więc Pale Lady zamyka się w 14 stronach z kolorową okładką i czarno-białym wnętrzem. Tekst ułożono w dwóch kolumnach, natomiast karty nie posiadają żadnego tła. To po prostu czerń na bieli i nic poza tym. Jeśli chodzi o ilustracje, to przyznaję, że prace Chrisa Hoofa strasznie mi się podobają. Okładka jest niesamowita, a rysunek tytułowej bohaterki ma w sobie coś przerażającego. Jego styl świetnie oddaje klimat modułu i aż szkoda, że włącznie z okładką wewnątrz jest tylko 7 ilustracji. Warto powiedzieć też słów kilka o kompatybilności. Jak już wspominałem, The Pale Lady napisano jako moduł do Lamentations of the Flame Princess, jednak bez problemu rozegramy go na dowolnym staroszkolnym dedekoidzie. Możecie więc śmiało sięgnąć po tę pozycję, jeśli korzystacie z Whiteboxa, Swords and Wizardry, Old School Essentials, Labyrinth Lorda itd., itd. Istotną kwestią jest również fakt, że z racji swojej historii i śladowych elementów mechanicznych The Pale Lady znakomicie pasuje do Cienia Władcy Demonów, o czym przekonacie się za chwilę. Ale dobra, przejdźmy do tego, czym jest omawiany dzisiaj moduł. Pozwólcie jednak, że zacznę od pewnej anegdotki. W drugim tomie swojej antologii Zzarchov Kowolski napisał, że w 2015 roku James Raggi, czyli właściciel marki Lamentations, poprosił go o stworzenie krótkiego modułu, który będzie rozdawany jako gratis na GenConie. Miał to oczywiście być moduł z kategorii Weird Fantasy. Zzarchov podkreślił, że on i Raggi zawsze różnili się w swoim postrzeganiu nurtu Weird Fantasy. Raggi skłaniał się do łączenia fantasy i science fiction, jednak Kowolski uważał, że w dzisiejszym, zaawansowanym świecie bardziej dziwnym wydaje się ludziom korzystanie z dawnych mitów i tego, jak konfrontują się z naszą rzeczywistością. Dlatego też otwierające słowa omawianego dziś modułu brzmią mniej więcej następująco. Głęboko w lesie, w lesie jakimkolwiek i w lesie każdym, żyje wiedźma znana jako Blada Pani.
Ale skoro mamy już dygresję za sobą, to trzeba by powiedzieć, co znajdziemy w środku na tych ledwie kilkunastu stronach. Przede wszystkim jest to kolejny moduł Kowolskiego oparty na lokacji. Podobnie jak to miało miejsce w Scenic Dance Move, The Punchline czy A Thousand Dead Babies, The Pale Lady przedstawia nam miejsce, w którym przebywa tytułowa bohaterka i wrzuca graczy w wir interakcji. Przygoda zaczyna się zahaczką. Otóż dowiadujemy się, że jedna z sióstr zakonnych pewnego klasztoru szuka grupy śmiałków gotowych podjąć się niebezpiecznego zlecenia. Siostra dała bowiem schronienie wykastrowanemu mężczyźnie, który twierdzi, że uciekł z dworu Bladej Pani, przerażającej istoty, która porywa ludzkie dzieci, a następnie robi z nich swoich niewolników. Według jego opowieści Blada Pani żyje w innym świecie, do którego przejście można otworzyć tylko wykonując specyficzny rytuał. Mężczyzna został znaleziony przez zakonnicę i sprowadzony pod opiekę siostry Ruth, która zaintrygowała się opowieścią nieszczęśnika. I nie chodziło jej jedynie o Bladą Panią czy jej oddanych żołnierzy przerażających króliko ludzi, ale o pewien sześcian, o którym wspominał mężczyzna. Bo widzicie, siostra Ruth sama jest w rzeczywistości czarownicą i sześcian, o którym opowiada ten biedak, do złudzenia przypomina jej pewien potężny magiczny artefakt, zwany również Słowem Stworzenia, który zakonnica będzie chciała zdobyć. I niezależnie od tego, czy będziemy używać argumentu pieniędzy czy porwanych dzieci, akcja modułu będzie się toczyć w krainie Bladej Pani, ponieważ to temu miejscu poświęcono resztę treści produktu. Po wykonaniu opisanego przez eunucha rytuału, drużyna przeniesie się do lasu, z którego nie będą mogli wyjść, przynajmniej w konwencjonalny sposób. Krawędzie linii drzew zawsze będą się oddalać, a wdrapywanie się na szczyt jakiegoś drzewa nigdy się nie skończy. By wydostać się z tego miejsca, gracze będą musieli przeprowadzić taki sam rytuał jak ten, który ich tu przyprowadził, ale od tyłu. No ale dobra. W lesie znajduje się polana pełna przeróżnych kwiatów, które uprawiają niewolnicy Bladej Pani. To porwane dzieci, z których część jest już dorosła. Uprawiają w pocie czoła kwiaty, które wszystkie są białe, nieważne czy jest to róża, tulipan czy inna roślina. Ich pracę nadzorują okrutni królikoludzie, którzy są wielkości człowieka, a ich skóra jest tak mocno naciągnięta na ciało, że widać każdą kość. Owi królikoludzie są bezmyślnie oddani swojej królowej, której będą zaciekle bronić, jeśli zajdzie taka potrzeba. Natomiast Blada Pani to elfka, której ciało, oczy i włosy są w całości białe. Jej posiadłość to pałac z cierni i pnączy grubości ludzkiego ciała.
Elfka przyjmuje tutaj audiencję, zasiadając na strumieniu wody, który przybiera formę tronu. Audiencję może uzyskać u niej każdy elf albo użytkownik magii. Blada Pani nienawidzi niemagicznych ludzi, ale chętnie podejmie się rozmowy, współpracy, a nawet patronatu dla tych, którzy poznali tajniki arkanów. W jej pałacu znajdziemy m.in. lustro, z którego odpowiada istota podająca się za Lucyfera. Dowiecie się również, co dzieje się z porwanymi dziećmi. Nie wszystkie bowiem kończą jako niewolnicy na polach swojej pani, a można powiedzieć wręcz, że czeka je bardziej okrutny los. Jest tutaj również wspominany wcześniej sześcian, który okazuje się być potężnym magicznym przedmiotem. Jeśli gracze zaprzyjaźnią się z Bladą Panią, otrzymają możliwość zobaczenia tego przedmiotu, a nawet wejścia do jego środka. Zzarchov Kowolski opisał jego niesamowite właściwości i potencjalne konsekwencje decyzji, których doświadczą bohaterowie chcący poznać sekrety sześcianu. Natomiast jeśli w drużynie bohaterów graczy nie znajdzie się żaden elf albo istota władająca magią, no to cóż, trzeba będzie poruszać się na palcach po ukrytym królestwie Bladej Pani i wszystkie aktywności będą musiały polegać na skradaniu i włamywaniu się. Ale dobra, pora na kilka słów ode mnie. The Pale Lady to tak naprawdę opis jednego miejsca i haczyka do tego, jak tu się dostać. Jeśli chcemy podejść do tego modułu czysto konsumpcyjnie, to grywalnego materiału wystarczy nam na jedną sesję. Uważam jednak, że w tych kilkunastu stronach drzemie spory potencjał na to, by Blada Pani stała się więcej niż jedynie epizodem. Sposób, w jaki wykorzystamy tę postać i jej ukryte królestwo, zależy od nas i tego, jak bardzo chcemy, żeby stała się częścią naszej kampanii. To miejsce jest równocześnie piękne i okrutne, znajome i obce, podobnie jak sama Blada Pani, która może być naszym wrogiem albo sprzymierzeńcem. Dlatego nie będę nawet ukrywał, że ten typ krótkich form bardzo przypomina mi przygody do Cienia Władcy Demonów, których osobiście jestem fanem. Otrzymujemy tutaj kilka konkretów i spory potencjał do rozszerzenia materiału o własne potrzeby i pomysły. Kolejnym połączeniem z Cieniem Władcy Demonów jest oczywiście fakt, że Blada Pani porywa dzieci, ma ukryte królestwo i jest wrogo nastawionym elfem. To motywy, które idealnie pasują do świata gry Cienia Władcy Demonów. Ta uniwersalność we wpasowaniu The Pale Lady w dowolny świat sprawia, że w moich oczach wartość tego modułu wzrasta. Zawsze uwielbiałem tego typu tematykę, w której folklor, mity i magia tworzą mieszankę piękna, niebezpieczeństwa i okrucieństwa. Natomiast jeśli chodzi o minusy, to zdecydowanie można powiedzieć, że ten produkt ma po prostu niewiele treści. Opisanie lokacji i kilku rzeczy, które się w niej znajdują, dla części osób może okazać się niewystarczające. To bardzo prosto skonstruowany produkt, który może okazać się dla nas na tyle niekompletny, że nie uda nam się rozegrać go nawet jako jednorazowej przygody.
Wydaje mi się, że Pale Lady wymaga bycia częścią czegoś większego, na przykład kilkusesjowej przygody albo jakiejś kampanii. W przeciwnym razie wiele rzeczy tutaj traci sens i nie wybrzmiewa tak dobrze. Ale dobra. Jeśli chodzi o dostępność tego produktu, to obecnie można go zakupić jedynie w formie PDF. Na DriveThruRPG zapłacimy za niego na dzień dzisiejszy, czyli czerwiec 2022, $5. No i to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie, że Mała Wieś jest również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!